Kontynuujemy. Prosto, bez żadnego przedłużania. Kolejny odcineczek. I teraz na rozdrożu pytanie, czy chcemy tutaj i tutaj będzie postać. Tutaj będzie jedzonko, tu może być health. Tu będzie mocny przeciwnik. Nie chcę ryzykować health walki z trudniejszym przeciwnikiem. Pójdziemy tu, mamy jedzonko, tu mamy jedzonko i paliwo. Tu może być niepewne coś. Więc pójdziemy taką ścieżką tutaj. Bo i tak będziemy mieli... Wiecie, gdzie się nie spojrzymy, dupa z przodu. Pierwszy przeciwnik, właściwie dwóch, trzech nowych... Best Friend, Swarming Infected, Aberrant. Nie zapowiada się dobrze, wam powiem tyle. Bijemy Best Frienda na samisieńki start, bo on się będzie dobustowywał. I widzicie, on się na jednej postaci sfokusuje i ona nam umrze. Zwiększmy sobie skilla tej postaci. Pierdyknymi na poprzednie rzędy, żeby chociaż tam troszeczkę dostali. Strength będzie... Nie, tutaj właściwie agility. pięć damage'a zwiększymy. Jeszcze raz. Myk. sześć. Dobra, o widzicie. O tym mówiłem. Ten to sobie dziesięć damage'a zadaje każdemu z nas. Bijemy. Aj, niedobrze, liczyłem, że bez frienda. Tutaj pykniemy. Dobra, Janice niech się tutaj trochę leczy. Najlepszego przyjaciela. I teraz poszło. Po tarczy. Bijemy. Pozbywamy się gnoja. Mam nadzieję. Nie, jeszcze dwa jedenaście. Push through, wyleczoni. Ach, nie jest źle, powiem wam. Nie jest źle jak na sytuację. I teraz szansa, że oberwie oczywiście jest nikła, jak zawsze. Póki mamy trzech przeciwników, robimy tak. Mamy trzy skilla, czyli zadajemy po dziewięć za strzał. Ehm, nie wiem, czy... Chyba się go pozbędziemy za chwilkę. Jo, on umiera.
Tak. dwadzieścia osiem. sześć. Oj, liczyłem, że więcej. Sierota mniej. On chyba zada poison i sobie i nam. E, Sigmaris ten. Dobra. Tutaj mamy dwa, on każdej postaci tak naprawdę zadaje. Sigmarisowi, bo ja, on nie ma żadnych takich health true. Health boost true, czy jakoś tak. A ta postać już widzicie siedemnaście zadaje. Janice, ty też. Ty też się nie leczysz. A Ines ma te całe push through dziwne. Raz, dwa, trzy, osiemnaście. Nie, czekajcie, sześć, sześć, dwanaście, osiemnaście damage'a. A, źle wybrałem skilla. Zapomniałem, że nie ma już trzech przeciwników. I pyk. Pierwsza bitwa nie było źle. Trochę H P poszło, ale dla punkt dla inspiracji i chcemy podnieść mu skilla, bo on jest bronią postacią range'ową. Nowa zdolność. Pro, prolegmen. Nieważne. Po prostu. Nowa postać. Yeah, D T M nie umie, nie umie, kim ty panie jesteś, bo mamy jeszcze tego frajera. Pokaż. Eee, paint, paintball. trzy damage'a, trzydzieści pięć. tysiąc więcej z market. Lord attack cooldown by T X. To jest coś dla naszych chyba. Sharpen. pięćdziesiąt Sharpen. Aha, pięćdziesiąt ticksów. No to nie, to ta postać jest, wiecie co, nawet nie chcę sobie myśleć. Trade, one fuel, cztery jedzenia. Eee, carry on. Nie potrzebujemy, nie możemy na razie sobie wyrównać. Paliwo. Impossible likely, very like unlikely success. Likely success. Distract the whore. Unfurled and hungry. I musimy walczyć. Bloat, monster that explodes nothing. Kill it quickly. Czekajcie. Okej. Tyle potrzebowałem wiedzieć, że trzeba go zabić szybko. Ale mam nadzieję, że jak go zabijemy, to on, wiecie, rozwali tych. Bo to troszeczkę głupio byłoby.
O, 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 fajnie zrobił to. Dobry atak. pięć. Proszę cię. I nie mam pojęcia, czy on... Dobra, i pod... Uleczyli go. Niedobrze. Czyli musimy zadać za dwadzieścia osiem przynajmniej. Poszło po tarczy, niedobrze. Daj mu protection. Aberrant. O. Dzisiaj trzeba było nie ryzykować. dwadzieścia. No dwadzieścia sześć, ty kurwa. No, oj, chyba on wybuchnie. Strzelaj. Dobra, trochę zadał po dobrych postaciach. dwadzieścia siedem, to on umiera. Dobra. Health true. Dobra, wyleczeni. Bez frienda bijemy. Swarming infected, no trudno, no nic nie poradzi. Health and true. Aj, shit, Sigmaris. Sigmaris. Niedobrze. Mówię, oni będą go fokusować. Czekajcie. Dobra, strzelaj, no co możesz zrobić. Ale osiem zadaje, to jest już dobrze. Plus trzy skilla. Niedobrze. Dał mu jemu dziesięć siły. Janice! Oj, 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 oj. Nie podoba mi się to. Zboostowali się mocno. Będą straty tutaj w ludziach. Chyba że bez... Nie, bez sprint nie oberwał. dwanaście, dwa, jeden plus. Janice, lecz się, bo ty jesteś naszą tutaj tego. Jak Sigmaris umrze, mamy kogoś za zmienić. Niedobrze. Umarł. Anna oberwała. A, gnoju. A, niedobrze. Źle, złą decyzję podjęliśmy. piętnaście. Dobra, umarł. trzydzieści trzy, no to jest... To jest debilizm. Ile, jak można tyle zadawać? Push, dawaj H P, lecz się, kobieto. Idź mi stąd.
Dostał dziesięć. O, Anna, Anna. Ona umiera, Anna umiera. Nie, nie, nie umiera. Calling team member. Chodź tutaj. A, ma paintballowy. Dobra. Proszę. Anna, przeżyj. Tak. dziesięć H P. Pokaż dziecku z paintballem. Jeb. Serio? Wow. Wiesz. O Jezu, to było takie straty. Ta bitwa była okropna. A czeka nas gorsza teraz. A, bez... Dwa bez friendy, to jest po nas. Anna, dawaj. Umrzyj. Błagam cię. Może się uda chociaż jednego zabić bez, bez strat, bez czegokolwiek. Dopóki się jeszcze, no właśnie, się zaczną boostować i będzie po nas. Maksim, to tam możesz umrzeć, jesteś dzieckiem z bronią paintballową tam. Aj. Zawsze to jest dodatkowa osoba z tarczą. dwanaście. Krwawy triumf, dobra, masz. No nie wiem, no masz. dziesięć. Ty, nie, on jest w sumie, poczekajcie, pięćdziesiąt damage'a. trzy, pięćdziesiąt, chociaż nie, nie mam pojęcia, że to będzie dobre.
Bo na mnie się wydaje, że ta postać, wiecie, jeden strzał, trzy, jeden strzał, tyle, jeden strzał i ona po prostu, wiecie, będzie tak. I Anna żyje jeszcze. trzydzieści jeden. Tu sto dwa damage tego, to jeden atak i skończył to. Health toughness. Dobra, zobaczmy. Ile? szesnaście. No to wygląda ciekawie. Jakie ma dodatkowe ich teammate gains confidence? O Jezus, nawet nie przeczytałem, co to daje. trzynaście z jeden strength. On w tym momencie może nas zabić na hita. Dobra, dziesięć H P, ale jeżeli się go pozbędziemy, jeżeli się teraz go nie pod-, pozbędziemy, to będzie po nas. dwanaście. Oj, ktoś umrze. Mówię wam. Mówię, te, ktoś umrze teraz. Nieważne, ten debil jednak nie zrobił nic. Ale możemy umrzeć w tym momencie. Każda walka jest walką o życie. Karmic Tick, sauce, okej. Rubber Boot. Nie, nie mamy pojęcia, co robimy. Mamy czym się wyleczyć? Hmm, nie. I umieramy tutaj. Walka z bossem. Czyli żołnierze. Mam I'm scared. Powiem wam tyle. Mam I'm scared. O ja pierdzie. Nie, umieramy. Jeżeli oni wszyscy nawet po jeden zadadzą, to mogą nas się pozbyć już. Zobaczmy, jak atakują. Strength. Strength. Dobra, czyli wiemy, że tego nam... Chociaż, wiecie co? Mam pomysł, jeżeli Spiridis nam dożyje jeszcze.
E, tak. A, czyli się będą boostować sieroty, tak? O kurde, te, ale... O kurde. To był głupi pomysł. Confidence, co to jest? Nie! Confidence! Tego nam brakowało. Okej. Zobaczmy. Oj, zwraca nam tu ataki. O kurde. Shit! O, sześć. Sześć. Ines. Yellow. Dobrze walczyłaś. Tu walnąć. Ines umiera. Okej, tarczę podnieść. Która jest? dwadzieścia pięć. Co to jest? Zróbmy to. Co to miało być? dziewięć. Po dziewięć biją. Teraz bije po piętnaście. Jeszcze m-, zdjęliśmy w dobry status. Oni się będą tak boostować, że długa walka nas zabija. On jednym strzałem nas zdejmie zaraz. Anna nie żyje. Młody nie żyje. Nie mamy membersów.
Beef. Nie wiem, kogokolwiek, to tak to jest koniec. Wygraliśmy. Ale widzicie, tu tak trzeba strasznie strategicznie podejść. Ja tu widzę, że tutaj naprawdę mm, nie jestem tego typu <laughs> osobą, żeby to przejść. Chociaż czy ja wiem, może postacie mam niedobrane. Bo coś czuję, że to trzeba repair ability. Ja zagrać ponownie. Wow. Co to za status? Yy, jakiś dobry skill. Dobra. Dajcie mi przeczytać, zanim Spirilis umrze. N P T C T T T I umarł. I nie dowiemy się, jaki był efekt. Ale powiem wam tak, no. Ta historia kończy się tutaj. Ale niestety to wydarzy, w sensie ta... Ale ta zaraza ma jeszcze więcej innych historii. Tak. O i tutaj jest taki, że o, co spotkaliśmy, jak skipniemy to dalej. Mamy nowe zdolności dla tego. Nowe zdolności dla Anny. A nie, odblokowaliśmy Survivora, tak? Starting ability. O, co mogę wam powiedzieć? Że tak powiem, ten run się zakończył, ale na pewno będę robił kolejne runy do Stories from the Outbreak. Także dzięki za oglądanie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!